Zapraszam również na mojego TikToka, gdzie pokazuję przygotowania do zbliżającej się walki. Także zaczynamy wywiad z cyklu Jak żyć w Kambodży. Dzisiaj jesteśmy u prezesa Adama w jego restauracji Polonii. No i tak na początek witamy Cię, Adam, na kanale CamboLife.
Witam. Witam wszystkich serdecznie, widzów kanału CamboLife oraz innych youtuberów z Kambodży, bo się trochę tych widzów pewnie przewija tych samych.
Tak, także na, na początek takie pytanie, powiedz, co u Ciebie słychać, jak tam w Polonii?
No, co u mnie słychać, to też odwołuję wszystkich do mojego kanału raportzakcji, bo ponieważ pokazuję to życie codzienne. No i tak jak, jak to w życiu, zależy gdzie ucho przyłożysz, to usłyszysz, wszystko jest w porządku, jesteście, wy przyjeżdżacie, coraz więcej Polaków przyjeżdża, muszę to powiedzieć, że coraz więcej osób, że jakby odpuściła ten korona kolega i widzę, turystyka się ożywiła.
Mhm. No dobrze, żeby nie przedłużać, bo wiadomo, że czas to pieniądz, yy, zaczynamy pytania. Jeden wywiad już jest za nami ze Staszkiem i z jego dziewczyną w Kampocie. Także to jest odcinek yy, numer dwa i od razu z taką zacną osobistością, yy, jaką jest Adam, który ma doświadczenia już w Azji, zarówno w Chinach, jak i w Kambodży. Także pierwsze pytanie, jakie są koszta przyjazdu do Kambodży? Bo to częste to pytanie jest w komentarzach.
Wie- Wiesz co, ciężko mi odpowiedzieć jednoznacznie, ponieważ ceny, ceny się zmieniają, tak? Masz te, bilet może dzisiaj kosztować tyle, a jutro tyle i zależy skąd lecisz, bo ja nigdy nie leciałem z Polski do Kambodży, tylko z Chin. Tak więc tu jest koszt biletu, koszt wizy, który nie jest dużo, to jest powiedzmy ze trzydzieści, tam dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć dolarów. Jakieś ubezpieczenie, jeżeli ktoś potrzebuje, też zależy jakie sobie wykupi, a koszty życia, podróżowania mniej więcej tyle co w Polsce. Może ciut taniej, wiesz, może ciut taniej niż w Polsce. Jeżeli chcesz budżetowo, to znajdziesz i, i opcję naprawdę tak o połowę taniej niż w Polsce, ale jeżeli chcesz ten sam standard porównywalny jak w Polsce, to będziesz podobnie płacił.
No ja bym Cię tylko prosił, żebyś tak stricte odpowiadał, bo te pytania, które troszkę odpowiedziałeś, już będą się powtarzać.
Mhm.
Także koszta przyjazdu To jest ten temat numer jeden. Ja mogę tylko dopowiedzieć, że no bilety mogą kosztować i od czterech tysięcy, ale na przykład kolega tutaj przyleciał z Dubaju i zapłacił za bilet dwadzieścia tysięcy, ale to są...
Złotych?
Tak.
Złotych polskich mówimy, tak?
Tak, dwadzieścia tysięcy. No ale on leciał e, tymi liniami dubajskimi, także...
Ale można i przylecieć, wiem, w jedną stronę, w jedną stronę, mówię, za jakieś, no tak, za jakieś pięćset dolków, nie?
Tak, to się zgadza. To zależy też, e, kiedy zabukujesz sobie bilet.
Mhm.
Okej, e, powiedz mi, jakie są koszta mm, we, według Ciebie najmu, e, czy to jest mieszkanie, czy jakiś shop house?
No to wszystko zależy od lokalizacji miasta, standardu. Z tego co wiem, to u Was w Kampocie jest jedno z tańszych takich miast, które można tak w ogóle rozpatrywać, bo to jest miasto, do którego obcokrajowcy jadą, tak? Nie będziemy jakichś takich miasteczek no-name'ów w ogóle rozpatrywać, bo to tam i tak się nie jedzie, tak?
Mhm.
Się nie mieszka. No to u Was chyba sto pięćdziesiąt dolarów za taką mini kawalerkę jest. U Zygmunta.
No tutaj, mu, tu, tutaj Cię za, e, e, zaskoczę, bo e, ostatnio pojawiły się e, mieszkania, e, jeden pokój, kuchnia, salon, e, cena bez klimatyzacji to czterdzieści dolarów, a z klimatyzacją siedemdziesiąt.
Mhm. Aha, aha. Ja już nie wierzę w takie rzeczy.
Yy, kolega wynajął, także yy, to jest potwierdzone.
Tak?
Także, tylko że wiesz, wydaje mi się, że też w Kampocie dużo pewnego czasu nabudowali troszkę tych mieszkań.
O.
Yy, no i lepiej, wiesz, wynająć niż, yy, niż ma stać.
Tak, i nie mają co z nimi robić. Ma stać, tak?
Także takie ceny aż się już nawet trafiają, co jest pewnie też zaskoczeniem dla wielu, bo no można tania bardzo mieszkać.
Mhm.
Jeśli chodzi o Zygmunta, Zygmunt wynajmuje, koszt to jest sto pięćdziesiąt dolarów za miesiąc.
Ale powiedzmy sobie, że w stolicy od trzystu do góry za normalne w miarę mieszkanie, tak?
Tak, no tam gdzie my mieszkaliśmy wcześniej w tym, tego, tak, czterysta było, ale no to tam mieliśmy i basen, i siłownię, i dosyć fajny, fajny standard.
To czterysta. Tak, tak. Ja, a ja teraz miałem czterysta i nie miałem basenu, ale większe.
Mhm. Tak, widziałem, widziałem.
No.
Zresztą wszyscy widzieli, którzy oglądają twój kanał.
Tak.
E, Okej, jakie są...
Dolarów, dolarów amerykańskich.
<laughs> Oczywiście. Jakie są koszta e, transportu w Kambodży? Tutaj mówimy powiedzmy jakieś busy, jakieś e, tuk-tuki. Mm.
Ja myślę, że tak między miastami trzeba liczyć dziesięć dolarów, bo to będzie osiem, dwanaście, to te autokary jeżdżą, busiki i tak dalej.
Tak, tak.
Jeżeli chcemy taksówkę prywatną, prywatny samochód, żeby nas wziął spod domu i do punktu A, B, do innego miasta, no to już będzie od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu, nawet stu dolarów, zależy jaka odległość oczywiście, tak?
Mhm.
I jeżeli chodzi o tuk-tuki, no to zaczynamy od dolara powiedzmy, za jakiś tam krótki przejazd, no i już później zależy jak daleko jedziemy, tak?
No ja tutaj powiem taką ciekawostkę, że my z centrum Sihanoukville wczoraj do Adama, gdzie to chyba jest jakieś osiem kilometrów, yy, zapłaciliśmy jedenaście tysięcy rieli, czyli poniżej trzech dolarów.
Mhm.
Także cena dosyć przystępna.
Poniżej trzech.
Myślę, że za osiem kilometrów w Europie, to, to wyszło dużo, dużo więcej.
Tylko tuk-tukiem jechaliście.
Tak, my tuk-tukiem, oczywiście.
Tak. W Europie nie ma tuk-tuków i nie masz tej taniej opcji.
Tak, tak. No dobra, kolejne koszta, kolejne jaki jest koszt, to jest koszta jedzenia i tutaj możemy porównać może do Polski, no bo y, oczywiście można i w Polsce zjeść bardzo drogo, można tanio, ale jeśli ktoś y, powiedzmy jest tak zwanym centusiem, to czy w Kambodży można zjeść tanio?
Proszę. Nie da rady u Machaja. U Machaja wszystko drogo.
Także tutaj macie cennik, ja może tak wezmę, pokażę.
Tak. I w drugą stronę możesz pokazać. Tam pizze są to i napoje.
O, tutaj jak ktoś będzie chciał, to mamy właśnie... Także widzę, że i za cztery, i za pięć, i za piętnaście dolarów u Adama zjemy.
Można zjeść.
Jeśli chodzi o, może powiedz, o street food, no to tam troszkę u Khmerów można powiedzmy zjeść yy, taniej.
Taniej, tam, tam za półtorej dolara coś zjesz, nie? No to,
Okej. Yy, tutaj takie pytanie, koszta ubezpieczenia jakie są według Ciebie w Kambodży?
no to zależy, jaką polisę sobie wykupisz, nie?
No tak, ale mo może od, od jakiej ceny, wi wiadomo, że no maksymalnie to pewnie ogromne pieniądze, ale takie podstawowe ubezpieczenie mm, według Ciebie o, od jakiej kwoty się może zacząć?
To... Tak. Nie wiem.
Okej. Czyli e, tutaj ten.
Zostawiam bez odpowiedzi.
Wiza. Jakie są e, koszta wizy? Bo to chyba wiesz akurat.
Wiesz co, to jest tak, jak przylatujesz, no to sobie musisz tą wizę na miesiąc zrobić, czy to biznesowa, czy jakakolwiek, to ona chyba trzydzieści, dwadzieścia pięć trzydzieści pięć dolarów, tak? Turystyczna dwadzieścia pięć, biznesowa trzydzieści pięć, o ile tam się coś nie zmieniło, ale jak się zmieniło, to niedużo. No i później jakieś trzysta siedemdziesiąt dolarów zamiana tej wizy na całoroczną wizę. No i tyle.
Mhm, okej. Okay. Największy, jaki widzisz e, minus w Kambodży? Co jest takie, ja wiem, że na przykład ty nie lubisz węży, ale być może...
A czemu ja nie lubię? Ktoś mi zawsze mówi, że nie lubię.
A.
Ja, ja lubię, tylko, tylko sobie zdaję sprawę, że są, nie? Tu był ostatnio, nie u nas, ale tam na, na dzielnicy yy, chłopak złapał i nie wiedział co, bandet krait, nie?
Mhm. Mhm.
Yy, taki żółto-czarny, żółto-czarny, żółto-czarny i przyszedł i się pyta, co to jest, nie? Ja mówię, chłopie, weź to jak najdalej od nas, jeszcze tym bardziej, że psy były i atakują go już, wiesz tego, nie?
No tak, tak.
Bo to taki ten. Co jest minusem? Zobacz, to właśnie, że jest ta wilgotna temperatura, pomimo że nawet nie ma słońca, a jest straszna wilgoć i się trzeba cały czas taką kramą przecierać, żeby się nie pocić.
Okej. No jest to kraj tropikalny, także y, wilgotność jest bardzo duża.
Aha.
Największy plus Kambodży jaki jest?
Wiesz co, wolność gospodarcza, wolność taka w sensie prawnym, nie dojeżdżają cię biurokracji, tak? No i to jest takim największym chyba plusem.
Mhm.
Praktycznie to nie istnieje. Ja się nie spotkałem z żadnymi kontrolami i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm, No to kolejne takie pytanie mm, teraz. Jaki e, miałeś kontakt z urzędnikami e, w Kambodży e, i, i jak odbierasz właśnie e, urzędników e, w tym kraju?
No, minimalny miałem, bo to chyba na lotnisku tylko z, z urzędnikami tymi celnymi i straż...
Chociaż czasami miałeś na przykład, pamiętam sytuację z gaśnicami, pamiętasz? Y, W Polonii.
Aha, no było, ta, przyjechali.
To też byli tacy urzędnicy, można powiedzieć.
No można powiedzieć, no to są tacy, co raz, jak zobaczą, że się knajpa otworzyła, to przyjadą sprzedać gaśnicę i trzeba ją od nich kupić, bo to są policjanci, bo tutaj straż pożarna jest w randze policji, jest policji, policją po prostu, tylko przeciwogniową.
Tak, tak, tak.
No i przywieźli dwie gaśnice i tu proszę kupić, wystawimy certyfikat. Nawet nie patrzyli, knajpa niezarejestrowana, nic, na co wypisać papier, restauracja Polonia, proszę, to kiedy będziecie? Za rok i nie wcześniej, dziękuję, do widzenia, nie?
Tutaj ci dopowiem, bo ostatnio takie informacje do mnie dotarły, że ma powstać oddział policji w Kambodży, który będzie się zajmował stricte kryptowalutami. Y, Także y, dosyć, no coś, y, ja nie wiem, <laughs> czy kiedy to oni to ogarną, ale coś takiego y, powstało, dlatego że no nie ma co ukrywać, że te kryptowaluty wszędzie się pojawiają i no i gdzieś też ten y, chce mm, rząd kambodżański to kontrolować. Jak zresztą wiesz, w Chinach ta kontrola jest dosyć duża. Mm, Zależy jaką prowincję. Nawet słyszałem, że transakcja y, kryptowalutowa w Chinach w niektórych prowincjach może być obarczona karą więzienia.
Hmm.
Także no, nie, nie mają kryptowaluciarze lekko. A jak wiesz sam, nawet i w Kambodży y, trochę tych ludzi, którzy kryptowalutami się zajmują, jest.
Ale wiesz co, ja tam nie, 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 jakby nigdy mnie to nie dotknęło, a coś tam sobie wymieniałem i tak dalej. No i co, w internet zajrzą?
Y, ja rozumiem jak najbardziej.
Nie.
Y, Okej, mm, także tutaj takie ciekawe pytanie, myślę, dla każdego. Mm, Ja mam takie zapisane biznes a lokalsi. No, mam tutaj na myśli, y, jak y, lokalna społeczność odbiera mm, nas, obcokrajowców, jeśli e, my chcemy tutaj o- robić jakieś biznesy, otwierać, jak oni to postrzegają? Czy są nastawieni negatywnie, czy raczej pozytywnie?
Myślę, że nastawienie ogólne społeczne jest pozytywne do Europejczyków, ogólnie do, do, do białych, a negatywne do Chińczyków z tego względu, że Chińczycy mają bardzo dużo pieniędzy i widać to. No i nikt nie lubi, jak w jego kraju obcy ma więcej pieniędzy niż on sam, a jednak my Europejczycy się tutaj, no nie mamy takich pieniędzy jak Chińczycy, ogół, jeżeli wziąć ogół. I firmy, czy fabryki, czy wieżowce, czy restauracje, no chińskich jest jakby przytłaczająca większość, tak? Dlatego lubią nas.
Mhm.
I Chińczycy chodzą do Chińczyków, a my jeszcze chodzimy też do Khmerów i dlatego zostawiamy im pieniądze, a Chińczyk zawsze idzie do Chińczyka i, i oni tak za dużo wtedy z tego namacalnie nie mają, no bo mają coś z tego, pies przybiegł.
Mhm. Okej.
Poszedł stąd.
I ten, i tak to wygląda.
Okej. Y, Kolejne pytanie odnośnie związków. Jeśli mm, ktoś y, na przykład właśnie z Polski y, przyjechałby do Kambodży, jakie miałbyś wskazówki dotyczące związku z Khmerką?
Mhm.
Czy też może dla kobiety, która by chciała się związać z Khmerem?
No, no, po pierwsze, no to bardziej jest w dziewięćdziesięciu paru procentach, czy nawet dziewięćdziesięciu dziewięciu to jest y, kobieta lokalna i mężczyzna przyjezdny. No tak to wygląda w statystykach i tu nie ma, praktycznie nie widziałem, żeby jakaś kobieta z Khmerem była. No, nie widziałem po prostu, nie? Ale no pewnie są takie gdzieś przypadki. Y, To po pierwsze nie zakochać się w pierwszej dziewczynie z baru. Jak się przyjedzie i, i, i ona jest taka mocno, mocno za, no to, to nie zakochać się w takiej dziewczynie, bo konsekwencje mogą być tego różne. No a poza tym, no to są tak osobiste sprawy i, i, i uwarunkowania, no że każdy, nawet jak to mówią, każda potwora znajdzie amatora, nawet taki jak ja znalazł sobie tutaj młodą, pracowitą i, i, i fajną dziewczynę.
Mhm. Tak, y, ale musisz przyznać, że no jednak te różnice kulturowe są, są dosyć duże, prawda?
Tak, oczywiście, no to, co trzeba, to we wszystkim, to już nie chodzi tylko o związkach, to w załatwianiu spraw tych urzędniczych, w, w pracowaniu w biznesie, w zakupach, no nie wiem, w transporcie, no wszystko jest takie inne, można rzec.
Mhm. Mhm. Okej, kolejne pytanie to jest odnośnie mm, biznesu po raz kolejny. Jak myślisz, yy, bo wiadomo, no, starsi ludzie mogą być na rencie, na emeryturze, jak wspomniany wcześniej zresztą na przykład Zygmunt, który jest tutaj na emeryturze, ale co mógłbyś doradzić Polakom, którzy chcieliby tutaj mieszkać, ale chcieliby też zarabiać pieniążki?
Mhm.
I jakie kierunki powinni obrać, yy, jeśli chodzi o biznes w Kambodży?
No trudno powiedzieć, bo widzisz, no ja sam sobie jakieś tam drogi cały czas, ty też szukasz, coś tam idziesz w jakimś kierunku, ale, ale to jest wszystko cały czas rozpoczęte. No to tak jak rozmawialiśmy, tutaj nie ma fabryk, nie ma przetwórstwa i e, to są duże inwestycje. No, można uczyć języka angielskiego w szkole, jeżeli się zna dobrze ten e, język. Można sobie prowadzić guest house i restauracje, bo też są Polacy, co tu prowadzą restauracje czy jakieś tam punkty gastronomiczne i jest trochę tych e, resortów, guest house'ów na różnych poziomach, zależnie od wkładu inwestycyjnego. No jakaś obsługa ruchu turystycznego, także no, można się zająć czymś takim, obsługą w ogóle tutaj e, no, osób, które przyjeżdżają, no tylko to trzeba być już trochę, nauczyć się najlepiej języka lokalnego, a przynajmniej znać bardzo dobrze angielski i wyrobić sobie jakąś tam niszę.
Mhm. To takie teraz może...
Można być youtuberem też.
O, <laughs> oczywiście. No to takie może teraz pytanie e, ode mnie premium, e, bo wiem, że no ty już, e, może też dopowiesz, e, już jesteś poza granicami Polski ile lat?
trzynaście?
trzynaście lat.
No trzynaście, no, prawie.
To bardzo długo. Za czym najbardziej tęsknisz?
Za rodziną, lasy, pola, łąki. Bo już za jedzeniem nie, bo w Chinach jeszcze mówiłem o jedzeniu, no bo tu mamy dużo polskiego jedzenia, mam wszystko praktycznie, co bym sobie mógł tylko wymarzyć.
Mhm.
No może nie mam śledzi, sera białego, a reszta jest.
Okej, to takie kolejne pytanie. Jeśli miałbyś, e, może nie tak, wiesz, fizycznie, ale jeśli chciałbyś coś wprowadzić e, z Kambodży do Polski, e, to co by to było? No nie wiem, może serdeczność ludzi, e, pracowitość to raczej nie, bo oni pracowici raczej nie są, ale taka rzecz właśnie, którą byś, e, jakby moż-, jak była taka możliwość wprowadzić do, w Polsce to, co mają w Kambodży, to co by to było?
Wolność gospodarcza. Także każdy sobie może taką, wiesz, knajpkę otworzyć, nie musi jej rejestrować.
O!
Gdziekolwiek i nie musisz spełniać żadnych norm. To klient zadecyduje, czy przyjdzie do ciebie, czy nie. Czy mu się tu podoba, czy nie.
Tak, tak.
Jak mu się nie podoba, to nie przyjdzie i tyle, nie?
Okej, okej. No dobra, to by było na tyle, mm, jeśli chodzi o pytania. Y, Jak chcesz coś, Adam, e, dopowiedzieć, pozdrowić kogoś, to jest ten moment.
Pozdrawiam wszystkich, którzy myślą i chcą i byli lub przyjadą do Kambodży. I najważniejsze teraz, wchodźcie na kanał Raport z akcji. Tam macie dużo filmów na temat mojego, ale nie tylko, bo tu wszyscy występowali praktycznie życia w Kambodży.
Okej, dziękujemy bardzo i do następnego.
Pozdrawiam.
Na naszym kanale możecie również znaleźć film smarteco Przetwórstwo w Kambodży, w którym opisujemy i pokazujemy projekt, który obecnie rozwijamy w tym kraju.